Welcome, z tej strony Agnostic O A O, a na gameplayu widzisz Moaba z broni L S W L siedemdziesiąt sześć. Ta broń ma dwie ważne zalety. Przejrzysty celownik mechaniczny, dzięki któremu zyskujesz na jednym dodatku, bo nie musisz używać celownika laserowego, więc możesz przyczepić sobie w zamian za to jakiś chwyt czy też tłumik. Właśnie tych dodatków użyłam w tym filmiku. I jeszcze drugą ważną zaletą jest magazynek bębnowy, który zapewnia nam szybsze przeładowanie broni i zwinne ręce odchodzą na dalszy plan, bo nie będziemy ich używać tak zbyt często. Moje perki również są ustawione według mojego standardowego ustawienia L K M-ów, czyli jest to Blind Eye, Quick Draw i Stalker. Ta broń na pewno ma spory recoil wizualny, ale ten prawdziwy nie jest taki tragiczny. Można go w miarę łatwo ogarnąć. To też jeżeli założymy szybkostrzelność i na przykład powiększone magazynki, to po dłuższej serii takich wystrzelonych pocisków jest on nie do ogarnięcia, ten recoil, naprawdę. A więc lepiej użyć sobie jakiegoś tłumika i chwytu właśnie. Wracając do gameplaya, to gram na dominacji na mapce Dome, która jest najmniejszą mapką w całej grze. To też moaby na niej są zazwyczaj w miarę szybkie. Tak też było w tym wypadku. Prawie cały moabowy streak na tym filmiku spędziłem właśnie w tym budynku. Rzucając radar w miejscu, w którym ja to zrobiłem, widzimy wszystkich wokoło właśnie znajdujących się w tym budynku, wchodzących do tego budynku. Jeszcze najlepiej wrzucić ten radar na, na dach, wtedy na pewno przeciwnik go nie zniszczy. Znaczy jest jedna możliwość, mógłby mieć sit-repa, zobaczyć właśnie na czerwono ten radar i rzucić tam Semtexa, ale to się na pewno nie zdarzy. Nie sądzę, żeby ktoś byłby na tyle mądry, żeby to zrobić i na tyle, nie wiem, zawistny czy coś. Nie no, w sumie to na pewno chcą nas zabić zawsze przeciwnicy. I tutaj właśnie to, że przeciwnik ma przejętą flagę B, jest dla mnie czymś dobrym, ponieważ wiem, że przeciwnicy będą się respawnować blisko mnie i nie muszę nigdzie chodzić. Niestety właśnie teraz przejął mój teammate tę, tą flagę B, ale za to oni przejmują flagę C, a na flagę C również mam bardzo dobry widok z tych okien. Jeszcze jak właśnie tutaj mogę wejść po tej szafce przewróconej, można wejść, wtedy widać jeszcze więcej. Bardzo dobry jest stąd widok właśnie na ten tunel prowadzący do flagi C. O właśnie tam, gdzie teraz zabijam tego wroga. Jest jeszcze tutaj parę takich korzystnych miejsc, które możemy wykorzystać przeciwko wrogowi. No ale najczęściej będzie nam potrzebny marksman, bo tak bez tego marksmana nie będzie widać dobrze tak przeciwnika.
Przez te w ogóle, przez te szyby i tak dalej, siatki jakieś. A więc właśnie marksman to jest bardzo taka podstawowa rzecz na tego spota tutaj właśnie, żeby widzieć przez te siatki na te miejsca w stronę C ogółem. Więc dwa jeszcze przydatne miejsca to jest ławka na lewo, na którą można wskoczyć. Zaraz chyba właśnie tutaj będę wskakiwać. Jeszcze na prawo jest drugie takie pomieszczenie, <laughs> bo te, te pomieszczenia są rozwalone jakby, tylko takie wejścia są i w ogóle. Ale w prawym właśnie pomieszczeniu jest taka ławka, za którą gdy ustaniemy, będziemy widzieć to, co jest przed budynkiem i tam właśnie przeciwnicy nie spodziewają się, że będziemy tam stać, bo po prostu jest to rzadko używane miejsce. Ale do tamtego miejsca również potrzeba marksmana właśnie. I zaraz właśnie powinienem wskakiwać na tą ławkę. Właśnie tutaj to zapomniałem, jak się wskakuje i nie wiedziałem dokładnie. Trzeba po prostu wejść na część tego, takiej barykadki z tyłu, na to wskoczyć i z tego się wybić na to. I tutaj właśnie widzimy, patrzcie, jaki jest świetny widok. Możemy się schować za ścianką na chwilę. No, w krótki moment trzech gości zabiłem, aczkolwiek jesteśmy tutaj bardzo odkryci, przez to znajdywanie się dłuższy moment na tym spocie może spowodować naszą śmierć, bo już będą wiedzieli, gdzie jesteśmy i tak dalej. I właśnie tutaj zdobywam Moaba, po czym od razu padłem, trochę fartownie mi się to udało, no ale zawsze jest. Więc tak, to już by był koniec tego filmiku. Możesz go ocenić i napisać jakiś komentarz, a ja się z tobą żegnam, więc do widzenia, cześć.